Cześć, witajcie w poradniku, jak zainstalować Gothic Edycja Rozszerzona jeden kropka cztery kropka osiem. Będzie nam do tego potrzebny Gothic Player Kit, System Pack jeden kropka sześć i Edycja Rozszerzona jeden cztery sześć, jeden cztery siedem, jeden cztery osiem. Więc na początek instalujemy Player Kita, podajemy folder, gdzie mamy zainstalowanego naszego Gothica, instalujemy. Następnie idzie System Pack. Hmm. Też podajemy folder, gdzie mamy Gothica. Najlepiej, żeby to był ten System Pack, który ja wam podam w opisie, bo inne mają problemy typu bugowane jest hmm, skakanie, ogólnie dużo bugów mają w walce i takie tam. Tutaj też podajemy folder, gdzie mamy zainstalowanego Gothiczka i tak. Teraz otwieramy znów folder tam, gdzie mamy Gothica, edycję rozszerzoną jeden kropka cztery sześć po kolei. Mhm. E, więc tu mamy instrukcję. Możemy to zrobić sobie sami, bądź tak jak będzie to na filmie. Tu wszystko jest opisane. E, pliki mod do folderu data mod V D F. O, to są te pliki, tak? Kropka mod. Tak, to są te na pewno. Mhm. Dobra, mamy je tu. Teraz damy wstecz, wstecz. A, work. Idziemy do work data, data video, video. Wszystko przeciągamy tu. Wracamy do work i dajemy też tu tools. Dobra, mamy to z głowy i teraz system. Gothic system i wszystko przenosimy tu i to jest cała właśnie zawartość. Przechodzimy teraz do Gothica Edycja Rozszerzona jeden kropka cztery kropka siedem. Tu mamy też taki, taki mini poradnik, jak to zainstalować. Mod, data. Tu wsadzamy te pliki. OK. Potem jest R credits to work data video.
Aha. I na koniec do systemu przenosimy ten plik. No, została nam nasza najnowsza wersja, e, którą instalujemy tak samo jak, mm, jak tą pierwszą jeden cztery sześć, a więc data tu i przenosimy te wszystkie pliki, zastępujemy. OK, work, work. To wszystko przenosimy tu, zamieniamy data, video, video i to wszystko przenosimy też tu. OK. I system przenosimy, zamieniamy i to jest tyle. Powinno nam wszystko chodzić. Uruchamiamy Gothic Starter jako administrator, wersja jeden cztery osiem, edycja rozszerzona jeden kropka cztery osiem. I zobaczmy, czy wszystko działa. Uhuhu. Zmieniamy ustawienia. Przyciszę trochę. Okej. Jeszcze sobie tak na szybko zmienimy. Aha, tutaj chyba coś chciałem tylko na szybko sprawdzić. Opisy tak, animowane okna tak. I to tyle. Nowa gra. Zobaczmy, czy wszystko działa. O, to mamy widać uwagę. No okej.
Nazy... Jestem. Nie inter...
Jak widać, wszystko działa. Możemy też sobie teraz grać Directa jedenaście, żeby poprawić wygląd naszego Gothica. No, no więc to tyle w tym poradniku. Dzięki za oglądanie. Jeżeli macie jakiś problem, piszcie w komentarzach. To tyle. Cześć.